Sprawa, która wstrząsnęła Mławą i odbiła się szerokim echem w całej Polsce, weszła w kolejny etap. Siedemnastoletni Bartosz G., podejrzany o zabójstwo szesnastoletniej Mai z Mławy, został przewieziony z prokuratury w Płocku do sądu w Mławie. Tam zapadła decyzja o przedłużeniu jego tymczasowego aresztu o kolejne trzydzieści dni. Decyzja sądu miała charakter formalny, jednak emocje wokół sprawy wciąż są ogromne. Pod budynkiem sądu zgromadzili się mieszkańcy Mławy. Niektórzy z nich chcieli zobaczyć twarzą w twarz osobę, którą śledczy podejrzewają o jedną z najgłośniejszych zbrodni ostatnich miesięcy. Według relacji świadków Bartosz G. nie reagował na pytania kierowane w jego stronę. Miał zachowywać się chłodno, z dystansem, sprawiając wrażenie pewnego siebie. Nie zasłaniał twarzy, szedł z uniesioną głową, nie okazując emocji. To właśnie ten obraz milczącego, niewzruszonego nastolatka szczególnie zapadł w pamięć osobom obecnym na miejscu. Wcześniej w prokuraturze w Płocku Bartosz G. usłyszał zarzut zabójstwa ze szczególnym okrucieństwem. Nie przyznał się do winy i odmówił składania wyjaśnień. Zgodnie z procedurą, jako osoba niepełnoletnia w chwili czynu, pozostaje on w dyspozycji wymiaru sprawiedliwości, a jego dalszy los będzie zależał od wyników śledztwa i decyzji sądu. Po posiedzeniu sądu zapadła również decyzja dotycząca miejsca dalszego pobytu podejrzanego. Ma on trafić do aresztu śledczego w Płońsku lub w Płocku. Warto przypomnieć, że Bartosz G. pojawił się w Mławie po raz pierwszy od końca kwietnia, momentu, w którym doszło do tragedii. Krótko po zdarzeniu wyjechał do Grecji, gdzie został zatrzymany. Od tego czasu trwała procedura ekstradycyjna, zakończona zaledwie kilka dni temu. Dopiero teraz polskie organy ścigania mogły formalnie postawić mu zarzuty. Podczas czynności w prokuraturze nie pojawili się rodzice szesnastoletniej Mai. Jak przekazano, nie byli w stanie osobiście uczestniczyć w tych wydarzeniach. Na miejscu obecna była natomiast matka Bartosza G., która zwróciła się bezpośrednio do dziennikarzy, prosząc o uszanowanie prywatności jej i jej syna oraz zaprzestanie nagrywania. Sprawa pozostaje rozwojowa. Śledczy nadal gromadzą materiał dowodowy, a opinia publiczna z niecierpliwością czeka na dalsze ustalenia, które mogą rzucić więcej światła na to, co wydarzyło się w Mławie. Dodam, że ta sprawa pokazuje coś bardzo niepokojącego, jak cienka bywa granica między zwyczajnym życiem młodych ludzi, a tragedią, która zostaje z nimi i ich bliskimi na zawsze. Niezależnie od emocji i opinii, warto pamiętać, że ostateczny wyrok należy do sądu, a nie do tłumu. Jednocześnie nie sposób nie współczuć rodzinie ofiary, która musi mierzyć się z niewyobrażalnym bólem i stratą. Jeśli chcesz być na bieżąco z najważniejszymi sprawami kryminalnymi w Polsce, zostaw subskrypcję, kliknij dzwoneczek i napisz w komentarzu, co sądzisz o tej sprawie. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym materiale.